Utykamy czasem w takim błędnym kole zmęczenia i chęci uwolnienia się od czegoś z przeszłości, od jakiejś historii, która nas trzyma. Z jednej strony bardzo chcemy zmiany, chcemy już tego wszystkiego, co nas trzyma, pozbyć, chcemy już się z tym zmierzyć i mieć już to za sobą, ale z drugiej strony czujemy, że nie możemy, bo jest jakiś strach, który nas zatrzymuje przed zmierzeniem się, przed dotknięciem tej historii z przeszłości. No i boimy się, że są jakieś emocje, które nas wtedy zaleją i z którymi sobie nie poradzimy. Może być też tak, że czujemy nieustanne zmęczenie, ponieważ dużo siły i energii idzie właśnie w to, żeby trzymać nas z daleka właśnie od tej historii z przeszłości, żeby utrzymać cały ten system obronny, który sobie zbudowaliśmy przez te lata i który tak naprawdę robi dobrą robotę, bo nas chroni przed dotknięciem czegoś trudnego, ale z drugiej strony, no właśnie, zatrzymuje nas i nie pozwala nam y, się rozwijać, ruszyć w tym, od czego chcielibyśmy się już uwolnić. Więc jeżeli masz tak w tej chwili w życiu, to masz kilka jakby możliwości, żeby sobie z tym poradzić. My tutaj oczywiście zastosujemy też E F T, ale poszukaj też innych aktywności, które na dany moment dodadzą ci po prostu energii, będą niwelowały zmęczenie, czyli znajdź to, co na bieżąco będzie mogło uzupełniać twoje zapasy energii, żeby zbudować trochę takiej wewnętrznej siły i żeby poradzić sobie z tym, z tą historią, tak, z tą przeszłością trochę lepiej. Drugi sposób to jest takie bieżące opukiwanie, czyli możesz sobie codziennie usiąść, zastanowić się, no, co ja w tej chwili czuję. Jeżeli jest to zmęczenie, brak energii, to po prostu z tym jestem. Dwie, trzy minuty opukuję dokładnie to, co w tej chwili mam, czyli to zmęczenie, ten brak energii. No i tak przez chwilę dajesz sobie, tak jak powiedziałam, z dwie, trzy minutki i na koniec sprawdzasz, jak w tej chwili się czujesz. To powinno również trochę uruchomić tej energii w ciele i trochę dodać ci mocy. No i trzeci sposób to jest opukanie tego, co jest tu i teraz, a w tej chwili przede wszystkim będzie się tutaj wybijał na, na pierwsze miejsce taki konflikt. Czyli z jednej strony chcemy tej zmiany, chcielibyśmy już się już od tego uwolnić, to co nas trzyma z przeszłości, no ale też z drugiej strony czujemy, że nie możemy ruszyć i jest ten strach, że no nie poradzimy sobie z emocjami, które się wiążą z tą historią. Dlatego warto to jest opukać po to, żeby się z tym zmierzyć i uwolnić również ten strach, który tam jest, żeby ten opór, który trzyma te wszystkie zbudowane systemy, systemy, które były wcześniej do, do tego, żeby się nie dotykać tej historii, żeby ten opór trochę ułagodzić, trochę sobie z nim poradzić i uwolnić.
Więc teraz może masz taką historię, z którą chciałabyś, czy chciałbyś sobie poradzić, ale nie bardzo chcesz się z nią zmierzyć, bo boisz się, że jak tego dotkniesz, to te emocje cię przerosną, że nie poradzisz sobie z nimi. Więc pomyśl sobie przez chwilę o tej historii, ale nie wracaj do niej szczegółowo, tylko po prostu sobie yy, przypomnij, że masz taką historię. Na ten moment zastanów się i poczuj, jak jest silny ten konflikt, ale też jak silny jest ten lęk przed dotykaniem tej przeszłości. Użyj do tego skali od zera do dziesięciu, żeby zmierzyć poziom swojego lęku. Weź oddech i y, zacznij opukiwać ze mną. Oczywiście możesz zmieniać wszystkie słowa, które tutaj padną, ponieważ ta rundka powinna być jak najlepiej do ciebie dopasowana, więc jeżeli coś nie będzie ci pasowało, to po prostu zmień to na swoje y, zdania, swoje myśli. Zaczynamy od punktu z boku dłoni. Opukuj i powtarzaj po mnie. Mimo że jest we mnie taki konflikt, bo z jednej strony jestem już tym wszystkim zmęczona i mam tego dosyć, a ja nie nauczyłam się z nimi sobie radzić. To teraz w pełni akceptuję siebie oraz to, jak się z tym czuję. I punkt od brwi. Chciałabym już uwolnić się od tej historii i normalnie cieszyć się życiem. Ale przyznaję, że stoję w miejscu i jest we mnie konflikt. I z jednej strony jestem już tym wszystkim zmęczona. Mam dosyć tego bagażu przeszłości. Moja energia jest na nieustannym wyczerpaniu. Nie mam już siły, żeby to wszystko dalej trzymać. To jest dla mnie takie przytłaczające. Jestem zmęczona trzymaniem tego wszystkiego. Z drugiej jednak strony czuję, że nie mogę tego po prostu tak puścić.
Boję się, że jak wrócę do przeszłości, to sobie z tym nie poradzę. Nie poradzę sobie z tymi trudnymi emocjami, które tam na mnie czekają. A ja nie mogę sobie na to pozwolić. Nie umiem sobie radzić z takimi emocjami i uczuciami. To naturalne, że nie jestem teraz na to gotowa. Bo mój system obronny działa i cały czas mnie chroni. Przed tym, że mogę tego nie udźwignąć. Teraz weź oddech i zastanów się przez chwilę, dlaczego boisz się zbliżyć do przeszłości. Co w tym jest dla ciebie takiego trudnego? Pomyśl o, o tym, jakie słowa do ciebie przychodzą. Boję się, że jak zbliżę się do przeszłości, to... Mhm. I teraz podczas tego opukiwania wstaw po prostu swoje słowa. Boję się, że jak zbliżę się do przeszłości, to... Boję się. Boję się, że... Boję się, że, że jak zbliżę się do przeszłości. Boję się tego. Boję się. Boję się, że... Naprawdę się boję, że... I z jednej strony chcę się już od tego uwolnić. Puścić to, żeby zacząć żyć tu i teraz. Ale z drugiej strony widzę przed sobą strach, który mnie trzyma przed dotknięciem tamtych historii z przeszłości.
Nic dziwnego, że jestem zmęczona. Tak dużo mojej energii idzie w utrzymanie przeszłości z daleka ode mnie oraz wstawianie oporu przed zbliżeniem się do tego. Czuję, jakbym utknęła w miejscu. Teraz oddech. Mhm. I ponownie sprawdź na skali, jak teraz widzisz ten swój strach. Mhm. Zauważ też, jakie reakcje mogły się pojawić w trakcie opukiwania. Może przyszły jakieś myśli, może pojawiły się jakieś inne emocje albo skojarzenia, może też jakieś reakcje z ciała. To wszystko sobie zauważ, zapisz. Jeżeli pojawiły się wspomnienia, to trzeba będzie wrócić, żeby pociągnąć ten temat dalej i uwolnić to już z tej twojej własnej, osobistej historii. Jeżeli trzeba, to powtórz tą rundkę. Może teraz potrzebujesz zrobić sobie przerwę, żeby napić się wody, żeby może się przeciągnąć, poruszać troszeczkę, zmienić energię w ciele. Albo też masz chwilę na to, żeby opukać to, co w tej chwili wyszło dalej już po swojemu. A jeżeli czujesz, że ta energia już się zaczęła zmieniać, że już jesteś niżej na tej skali tego stresu, na skali tego lęku oraz tego konfliktu, możesz zrobić taką rundkę bardziej pozytywną, którą teraz zrobimy wspólnie. Weź sobie oddech i zaczynamy od punktu przy brwiach, przy brwiach. Tak, mam już dosyć tej sytuacji i chcę zmierzyć się z przeszłością. Ale nie wiem, czy jestem już gotowa. Mam jeszcze obawy, czy sobie z tym poradzę. Teraz jednak otwieram się na uwolnienie od tego, co mnie zatrzymuje i stopuje w rozwoju. Może jeszcze nie wiem, jak to się ma zadziać. I może nie będzie to tak szybko, jakbym chciała. Ale pozwalam sobie na uruchomienie procesu zdrowienia. Otwieram się na sprzyjające zdrowieniu okoliczności. Jeszcze ich nie widzę, ale czuję, że już tam się dla mnie tworzą.
Otwieram się też na pomocnych ludzi, którzy pojawiają się na mojej drodze, żeby mnie wspierać. Pamiętam też, że mam siebie i sama dla siebie mogby, mogę być wsparciem, którego potrzebuję. Ten proces już się rozpoczął. Idę spokojnym, własnym tempem ku mojemu najwyższemu dobru. Weź spokojny oddech. Sprawdź znowu, co w tej chwili w tobie się dzieje, co czujesz, gdzie to czujesz, jakie pojawiły się myśli czy skojarzenia. Jeżeli czujesz, że tutaj jest jeszcze sporo oporu, może masz takie wrażenie, że tych rzeczy jest tak dużo, że to nie będzie miało końca, to jest tutaj na moim kanale rundka, którą możesz opukać. W opisie znajdziesz do niej link. Oraz myślę, że pomocną rundką może będzie też rundka Otwieram się na poczucie bezpieczeństwa, uwalniam napięcie i lęk. Więc te dwie rundki, tutaj do nich opis znajdziesz w opisie. A teraz zobacz jeszcze przez moment, daj sobie chwilę na to, żeby te zmiany, które w tej chwili mogły już się zadziać, żeby się trochę zintegrowały. Weź sobie kilka spokojnych oddechów, napij się wody. Jeżeli potrzebujesz, może pójdź na spacer, poruszaj się. Pamiętaj o tych sposobach, które wspierają Twój system nerwowy, ale też Twoje ciało, które dodają Ci energii, czyli znajdź sobie takie swoje własne sposoby i wspomagaj również ten proces zdrowienia. Być może będziesz potrzebował czy potrzebowała więcej czasu na uwolnienie tego oporu. Pamiętaj, że jeżeli jest to trudna historia traumatyczna, to najlepiej ją przerobić z jakimś trenerem, tak, czy z osobą, która Cię w tym poprowadzi, ponieważ trudno nam jest samemu sobie poradzić z traumą, czy z tra- traumatycznymi historiami, czy z trudnymi po prostu historiami, tak żeby bezpiecznie przez to przejść. Dlatego tutaj wspomagaj się, nie idź za szybko. Na pewno nie będzie to dla Ciebie dobre, kiedy wskoczysz w środek trudnej historii, żeby ją w jakiś sposób przejść. Chociaż czasem mamy taką pokusę, żeby szybciutko się od tego uwolnić, ale my nie jesteśmy na to gotowi, więc dla niej, dla nas bezpieczniej i delikatniej będzie po prostu przejść to trochę naokoło, trochę z takim dystansem i na pewno bardziej spokojnie i powoli. Dziękuję za, za to dzisiejsze nasze wspólne opukiwanie. Daj znać w komentarzach, jak ta rundka Ci pasowała, czy tutaj coś się zadziało, jakie były Twoje reakcje. No i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.